Sylwii K. nikt nie szuka. Nikomu by to nawet do głowy nie przyszło. Sylwia K. należy do tych istot, które dla społeczeństwa pozostają niewidzialne. Jest upalny początek lipca dwa tysiące osiemnastego roku. Land Turyngia oddycha ostatkiem sił. Kiedy pewien mężczyzna, korzystając z ostatnich tchnień nocy, wybiera się o świcie w pola na spacer z psem. Jak powie jeden ze świadków, piekące słońce neutralizuje nawet zapach siana. Brak torebki, plecaka, a tym samym dokumentów i pieniędzy. Brak śladów krwi, bliskość autostrady, no i brak butów nasuwają wniosek, że miejsce odkrycia ciała raczej nie jest miejscem zbrodni. Ktoś przywiózł tutaj to ciało.